Dzień dobry wszystkim, dzisiaj mamy kolejny poniedziałek i zaczynamy vlogmas dzień dwunasty. Dzisiaj mam dość wyjątkowy dzień, ponieważ idę do szkoły, to znaczy wyjątkowy, inny, bo idę do szkoły totalnie no make-up. Ym, dlatego wyglądam tak, jak wyglądam. Wyglądam, jakbym nie miała oczu i w ogóle jakbym była jakaś chora. Zaraz idę do szkoły, ym, ale otworzymy sobie najpierw kalendarz adwentowy. Patrzcie, dzisiaj mamy taką dużą dwunastkę. Jestem bardzo ciekawa, co to będzie. O! Z Artemis, jakiś med sensitive do twarzy i do ciała yy, żel oczyszczający. Także spoko, wydaje mi się, że szkoda mi takiej małej tubki marnować na yy, żel pod prysznic, więc myślę, że jednak dla mnie to będzie bardziej face niż body. <laughs> Ale mega, bardzo fajnie, że tutaj taki większy produkt jest, bo w sumie ten był jeszcze taki w miarę duży, ale ten jest jeszcze większy. A jutro mamy trzynastkę i będzie tutaj. O, ciekawe co to będzie. Okej, ja właśnie wróciłam do domu i dzisiaj mam trochę nauki. Ale najpierw muszę zmontować tego vloga z trzech dni z weekendu i w ogóle byłam dzisiaj w szkole no make-up. I powiem wam, że to jest strasznie dziwne uczucie i w ogóle dziwnie się czuję i tak mega mi się świecą te moje niebieskie oczy. I ciągle mi próbuj, próbujecie wmawiać, że ja mam soczewki. Nie, nie mam soczewek. Nigdy w życiu nie miałam soczewek. I powiem wam, że strasznie dziwne uczucie i jeszcze, nie wiem, pół roku temu w życiu bym nie poszła do szkoły bez makijażu, a teraz naprawdę się czułam spokojnie, tak dobrze i rano było to takie trochę, wiecie, o mój Boże, co sobie ludzie pomyślą i ym, dostawałam pytanie, czemu jestem bez makijażu, ale to mega podnosi pewność siebie, bo jeżeli wy się czujecie piękni, to inni też was tak postrzegają i naprawdę tak dobrze się czuję bez makijażu. Nie muszę rano wstawać o godzinie szóstej trzydzieści, tylko mogę sobie wstać po siódmej. Yy, jak się przytulam do mojego chłopaka, nie muszę się martwić o to, że gdzieś mu odbiję tapetę na białej koszulce. I ogólnie nie ścieram się, nie świecę się, nie muszę się poprawiać. Yy, mogę się na lekcjach, nie wiem, opierać, kłaść o tą twarz, robić co chcę i w ogóle to jest taka wygoda. Ja chłopakom tak zazdroszczę, że się nie malują i w ogóle dziewczynom, które się nie malują, to jest takie wygodne, już zapomniałam, jak to jest. Um, także wydaje mi się, że częściej sobie będę robić takie dni bez makijażu, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i nie sądziłam, że aż tak mi się to spodoba. A ja właśnie wróciłam do domu. Moja mama mi powiedziała, że odebrała dzisiaj jakąś paczkę z poczty dużą, ale y, pewnie mi ją przywiezie dopiero jak będzie wracała z pracy. Y, dlatego ja teraz się zabieram za montaż tego vloga, potem za naukę. Nie tego vloga, tylko tego jeszcze poprzedniego, za naukę. Y, No, zaczynamy ciężki tydzień, ale przeżyłam chyba dzisiaj to, co było najgorsze, także nie jest tak źle. Słuchajcie, właśnie wyszłam na Facebooka i ogólnie na licznik subskrypcji i brakuje niecałych pięćdziesięciu subskrypcji do dwudziestu ośmiu tysięcy i Weronika, z którą robiłam spotkanie w Katowicach we wrześniu z kanału Glamisz Widzisz i moja kochana Marysia, Marysia Wyjoch, dodają posty, żeby ludzie mnie subskrybowali, żebyśmy dzisiaj dobili do tych dwudziestu ośmiu tysięcy i mi się po prostu chce płakać, jak widzę, że ludzie są tacy cudowni i że są na tym świecie jeszcze ludzie, którzy mają w sobie empatię, także dziewczyny, dziękuję wam i jestem ciekawa, czy dzisiaj wejdzie to dwadzieścia osiem tysięcy. Fajnie by było. Eee, jakieś pół godziny temu, jak szłam sobie robić obiad, ogłosiłam wam akcję na Snapie na dzisiejszą pocztówkę z małym upominkiem. Eee, nie, nie chcę powtarzać, bo pewnie większość z was ogląda moje snapy. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to niech wejdzie teraz na snapa, bo pewnie te snapy jeszcze są. I patrzcie. Mm. Widzicie, widzicie. Jeszcze brakuje, kurde, nie, o dobra. Trochę mnie teraz nie widać, ale jeszcze tylko cztery osoby i będzie dwadzieścia osiem tysięcy subskrypcji. A, obchodzę taką, powiedzmy, małą, mały jubileusz mojego kanału. Już po raz dwudziesty ósmy i za każdym razem po prostu to cieszy tak samo. Mam zapisane snapy, jak wybiło mi dwadzieścia tysięcy, yy, dziesięć tysięcy, jak płakałam ze szczęścia na snapie, bo wtedy zaczęłam nagrywać właśnie tę serię z lifehacków i dodawałam filmy codziennie. Yy, I dodawałam te lifehacki często i one były bardzo, ale to bardzo popularne, bardzo wam się spodobały. I w sumie teraz żałuję, że zrobiłam taką dużą przerwę od lifehacków i ogólnie, tak jak wam już powtarzam któryś raz, a jeszcze trzy osoby. No mój kanał troszeczkę stanął przez moje podróże, co teraz staram się nadrobić. Ale wiecie, no fajnie, jak te subskrypcje przy, przybywają, wiadomo, ale nie to jest najważniejsze w tym wszystkim. Najważniejsza jest pasja, kontakt z wami, to wszystko i cały czas właśnie ktoś do mnie pisze teraz na Facebooku w związku z tym losowaniem. No jeszcze tylko trzy osoby. Wow, także chciałabym już w tym momencie podziękować wszystkim z was oraz przede wszystkim Weronice i Marysi za pomoc i sorry, że jestem jakaś taka zmulona, ale mam katar. No, to jest naprawdę mega super uczucie, że jest już was tyle i każda, każdy ten tysiąc, każdy kolejny tysiąc znaczy dla mnie tak wiele i cieszy tak samo, jak nie bardziej.
Wow, mega. O, o matko, zobaczcie, jeszcze tylko jedna osoba. No, dawaj. Jest! dwadzieścia osiem tysięcy! Matko! Dziękuję wam wszystkim. Nie wiem, co więcej powiedzieć. Wow, już dwadzieścia osiem tysięcy jeden. Po prostu dziękuję. I pokażę wam, co dostałam, tak szybciutko. A więc jak zwykle mamy dużą różową paczkę yy, z, i w środku pewnie różowe pudełko, które już po prostu ja kolekcjonuję, ale one, one są super do przechowywania różnych rzeczy, ale kurczę, nie otworzę jedną ręką, więc musicie chwilę poczekać. No a zanim wam nagram haul i ogłoszę wam konkurs, to chciałam wam tylko powiedzieć, że mam dla was zniżkę właśnie do e-butiku na minus pięćdziesiąt procent. Zaraz sprawdzę na wszystkie nieprzecenione produkty z kategorii nowości i kod wam się tu wyświetli i brzmi on Alex pięć pięć i jest to kod minus pięćdziesiąt pięć procent na wszystkie ym, no, nieprzecenione produkty z kategorii nowości. Alex pięć pięć. No, a vlog się wstawia, ten co będzie za niecałą godzinkę. Teraz właśnie przymierzę sobie rzeczy, idę zjeść kolację i się uczyć biologii, bo jutro piszę ten sprawdzian, a jeszcze w ogóle nie zaczęłam się uczyć, także no po prostu super, a jeszcze muszę się nauczyć też innych rzeczy. Po prostu godzenie szkoły i YouTube'a nie jest proste. Nie jest. Jak się okazało, jestem chora, więc nie idę jutro do szkoły. O, i tyle. Nie idę jutro do szkoły, nie muszę się uczyć biologii. Ale za to pewnie będę musiała robić milion innych rzeczy i uczyć się na inne sprawdziany. A ten i tak nie ucieknie, bo i tak go będę musiała potem napisać. No, także ostatnią kartkę wygrywa osoba, którą wam podam na snapie. Także zapraszam was na snapie. Na snapa, a od jutra będziemy dzwonić. Jutro będzie trzynasty, więc muszę zadzwonić do za jedenastej, do dwunastej, do trzynastej, do trzech osób. I będziemy sobie teraz do was dzwonić. No, także ja się źle czuję, więc wybaczcie, że to już koniec. Do jutra. Pa, pa.